Dobra, szybciutko. Czarne wnętrze. Odtąd mamy tutaj listwę LED. Taki neon przy samej krawędzi lampy. W miejscu tradycyjnego kierunkowskazu mamy światło do jazdy dziennej, ale nie tylko, bo po włączeniu kierunkowskazu światło do jazdy dziennej będzie gasło i zaczyna mrugać na pomarańczowo, czyli mamy cały czas tutaj kierunkowskaz, ale nie tylko, bo jeszcze w tej listwie będzie. Soczewka zregenerowana, także lampa na pewno świeci jak nowa. I teraz tak, podłączenie jest dowolne, czyli tą konfigurację można zrobić jeszcze na aucie. Proponuję tak, po przekręceniu stacyjki automatycznie plus po stacyjce uruchamia światło do jazdy dziennej, nie musimy myśleć o włączeniu lamp. Światło do jazdy dziennej w tym miejscu może być na automacie, gdzie po włączeniu głównego reflektora to światło zgaśnie, ale to kwestia gustu. Jeśli chcesz, będzie świeciło cały czas. Postojówka wygląda w tej chwili tak. I teraz może świecić z tym światłem, o którym mówiłem, światłem do jazdy dziennej, a nie musi. To światło może zgasnąć i świecić sam ten neon. Po włączeniu kierunkowskazu białe światło gaśnie i mamy kierunkowskaz. No, ciężko mi tu trafić.